Dzień dobry, nazywam się Tymoteusz Andrearczyk. Uzyskałem stopień doktora nauk humanistycznych z filozofii na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. I chciałbym podzielić się refleksją na temat norm w twórczości. Zacznę od cytatu Merleau-Ponty'ego na temat malarstwa Cézanne'a. Szło o to, by zapomniwszy o wiedzy, dzięki tej wiedzy uchwycić strukturę pejzażu jako rodzącego się organizmu. Trzeba było stopić razem wszystkie fragmentaryczne widoki, zjednoczyć to, co się rozprasza wskutek zmienności spojrzenia, połączyć błądzące ręce natury. W powyższym fragmencie na temat malarstwa Cézanne'a Merleau-Ponty wytycza pewne standardy ujmowania norm twórczych. W ich założeniu przyświecają dwie podstawowe cechy. Jest nimi zapomnienie o wiedzy i stapianie, łączenie tego, co ulega rozproszeniu. Zadanie, które tytuł narzuca, w istocie polega na stworzeniu idei norm twórczych lub, używając liczby pojedynczej, normy twórczej. Idea już u Platona sprowadzała się do dwojakiej interpretacji. Z jednej strony jest poszukiwaniem normy twórczej w podmiocie. Zazwyczaj wypadałoby szukać jej w twórcach, artystach, pisarzach, malarzach. Z drugiej strony idea normy funkcjonuje w świecie dla nas zewnętrznym. I tutaj pojawia się kwestia świata obiektywnego, którego zasoby muzealne podpowiadają o kondycji norm twórczych danej epoki i ich wyrobionym smaku, gust. Tworzą podwaliny pod odczytanie różnych konwencji, norm. W tym ujęciu świat straktowany jako rzecz, jako pewna norma, na którą jesteśmy skazani. Nie mamy wpływu, funkcjonujemy w niej. Rzucenie w świat oznacza stałe w świecie uczestnictwo, bytowość, mająca na celu element nie tylko egzystencji na wzór wegetacji, ale uczestniczenia w życiu w wymiarze uczuć, wrażliwości, wszelkiego rodzaju relacji. To fundamentalna norma, która dotyka nie tylko twórców. Podstawową relacją, jaką powinniśmy się zająć w temacie twórczej normy, jest stosunek rzuconego w świat podmiotu do zjawisk kultury oraz do zjawisk przyrodniczych. To przyroda, natura i jej oddziaływanie na człowieka kształtuje normy twórcze, ich zadania, stwarza możliwości wynikające z naśladownictwa zjawisk przyrodniczych, zjawisk natury, których nieodzownym elementem jest nieustanna kreacja. W tym sensie Cézanne mówi o zapomnieniu wiedzy, czyli o kulturze norm społecznych, a skoncentrowaniu się na powiązaniu relacji między podmiotem a światem, swoistej gry człowieka z naturą lub życiem.
Normą twórczą w tej zażyłej i skomplikowanej relacji będzie podejście do świata w sposób przeżywania go estetycznie, gdyż wartości przeżyć estetycznych realizowane są poprzez normy twórcze jako zbiór wartości, cech i pojęć nobilitujących życie do rangi sztuki. Inaczej sublimacja czynu w twórczość. Wszelkich pobudek ku takiej ekspresji ludzkiego intelektu należy szukać w obopólnym przenikaniu natury świata i życia człowieka. Jak pisała Maria Gołaszewska, doświadczenie piękna przyrody stanowić może pierwotną podstawę wszelkich przeżyć estetycznych. Jest więc wtedy czynnikiem w decydujący sposób określającym wrażliwość estetyczną. W związku z tym pojawia się skłonność do sprowadzania wszelkich odmian piękna do form przyrodniczych. Zatem norma twórcza to relacja człowieka z naturą. Należy zaznaczyć, iż namysł nad normą twórczą sięga problematyki, jaką stawia sobie etyka i jej naukowość. Od wieków naukowcy zadają sobie pytania, czy jest możliwe zrobienie nauki empirycznej o normach. Aby tak się stało, zostać musi przesunięty akcent. Już nie zastanawiamy się nad normą jako ideą, czym jest, ale nad tym lub za co uważają ludzie normę. W ten sposób mnoży się ilość faktów na temat norm. Oczywiście takie podejście wchodzi w zakres zagadnień psychologii. Nie pytamy o to, co jest normą, tylko co normą powinno być. Psychologizm określa, że to, co wytwarza umysł ludzki, jest normą, czyli że normy są takie jak umysł, który je wytwarza. Wytwory umysłu w psychologii empirycznej są faktami psychologicznymi. W tej perspektywie fakty psychologiczne mają dwa źródła. Jedno z nich to biologia. Normą w tej koncepcji jest to, co pozwala przeżyć jednostce rzuconej w świat, przetrwać w walce o byt. Drugą koncepcją pochodzenia źródła faktu psychologicznego określającego normę jest społeczeństwo. To ono dyktuje, kształtuje, kultywuje normy, które stają się normą wspólnoty, wiedzą. Obydwa stanowiska wchodzą w skład teorii nazwanej naturalizmem etycznym, zgodnym w swych koncepcjach z naturą, ze światem, z życiem i środowiskiem. Obserwacja zjawisk zachodzących w przyrodzie jest często szukaniem schematu działania. Zmienność, cykliczność, wegetacja, życie i śmierć, produktywność, a nawet twórczość to niektóre z pojęć, jakie przypisujemy naturze, wywodząc je bezpośrednio ze środowiska, zjawisk atmosferycznych czy procesów biologicznych. Czy zatem w poszukiwaniu normy twórczej nie powinniśmy rozpocząć od określenia pojęć, które wzajemnie się przenikają, a które wspólne są zarówno naturze, jak i sztuce?
Czy nie czyni artysta podobnie jak natura? Zawsze pozostajemy w pozycji wobec lub naprzeciwko, zawsze w konfrontacji. Nie można zlikwidować faktu, że w niej, naturze, żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Podstawowym zadaniem w określeniu normy twórczej jest określenie pojęcia norm w naturze, które dyktują warunki norm w sztuce. To świat natury, rzeczywistość, w której żyjemy, jest zwierciadłem, w którym przeglądając się, możemy przenosić obraz zaobserwowany na obraz w sztuce obramowany. Potwierdza to Kant, twierdząc, że nie możemy patrzeć na przyrodę inaczej niż oczami ludzi doświadczonych i wychowywanych w pewnej kulturze artystycznej. W tym sensie piękno naturalne znajduje swoją pełnię dopiero w zwierciadle sztuki. To intelekt ma zdolność rozpoznania obrazu świata i twórczej przekładni na obraz sztuki. Nie zawsze jednak przebiega to na płaszczyźnie od natury do człowieka. Inaczej mówiąc, człowiek nie jest w stanie wymyślić nic ponad to, co zaobserwował z kształtów natury. Lub w innej perspektywie to intelekt twórczy jest w stanie poprawić, okiełznać dzikość natury. To aktywne rozumienie pojęcia natury w związku ze sztuką można znaleźć już u Heraklita, który porównał sposób komponowania harmonii z przeciwnych elementów widocznych w dziełach natury do sposobu działania sztuk, które czynią podobnie, naśladując przyrodę. Z kolei Hegel pisał, że wytwory ludzkiego umysłu jako świadome przewyższają wytwory bezrozumnej przyrody. W heglowskim idealizmie odnajdujemy nie tyle sprzeciw wobec natury czy przyrody, ale podkreślenie wolności jednostki, która twórczo może poprawić naturę poprzez sztukę. Takie ujęcie procesu twórczego otwiera na subiektywność, która staje się światem, kulturą, dziejami, normą twórczą, jej wytyczną. Co najważniejsze, u Hegla w filozofii prawa to zwrócenie uwagi na osąd czynu, przedsięwzięcia lub dzieła. Nie oceniamy intencji czy rezultatów jako takich, ale użytku, jaki czynimy z naszej wolnej woli, sposobu, w jaki oceniliśmy faktyczną sytuację, którą jest rzucenie w świat. Na ile twórczość zależna jest od natury, na tyle normą będzie piękno. Istotnym pytaniem w tej kwestii staje się to, w jaki sposób obserwujemy naturę i jak próbujemy ją zinterpretować oraz czy udaje nam się odtwarzać jej twórcze mechanizmy.
Już starożytni, szukając w naturze norm twórczych, dostrzegli je w symetrii, ładzie, harmonii i pięknie. Pitagorejczycy odnajdywali piękno w idealnych stosunkach liczbowych i zasadach sprowadzanych nie tylko do matematyki czy geometrii, ale także do muzyki i architektury. Kategorie ilościowe wielkości, ładu i proporcji opisywane przez Arystotelesa w poetyce stały się decydującym wskaźnikiem do określenia, czy coś jest piękne. Anaksagoras, atomiści i Arystoteles pojmowali naturę jako rzeczywistość dostępną zmysłom, ale dla Anaksymandra i innych hylozoistów była powszechnym kosmicznym prawem świata, jego zasadą istnienia. Od czasów Albertiego i Leonarda piękno przyrody zaczęło stanowić źródło harmonii, stając się nieocenionym wkładem inspirującym artystów w poszukiwaniu piękna sztuki. Natura jest teraz pojmowana nie tyle jako rzeczywistość wizualnego doświadczenia i nie tyle jako boska czy irracjonalna potęga rządząca życiem ludzkim, lecz przede wszystkim jako kosmiczny system skonstruowany przy pomocy praw i zasad rządzących zarówno ruchami ciał niebieskich, jak i wzrostem roślin. Innymi słowy, to, co w sztuce utożsamiano było z pięknem, posiadało swój pierwowzór w naturze. U podstaw tych przekonań tkwi przeświadczenie właściwe zarówno filozofom antycznym, jak i średniowiecznym teologom i renesansowym platonikom, że piękno, wyrażając się przez harmonię, ład i proporcje, jest przyrodzoną cechą świata, normą nie tylko zewnętrznego nam świata, ale i normą twórczą, świat ten określającą. Artyści naśladujący naturę starali się tworzyć w taki sposób, jak natura pracuje nad swoim stworzeniem. Alberti twierdził, że natura jest cudownym rzemieślnikiem tworzącym rzeczy. Ale już Leonardo da Vinci naśladowanie zastąpił tworzeniem opartym na znajomości praw natury, inaczej norm natury tożsamych z normami twórczymi. Można przypuszczać, że w tym czasie, zanim jeszcze nauki ścisłe opracowały doskonalsze środki do myślowego opanowania świata, namalowany krajobraz był dla widza objaśnieniem natury. Pokazywał jej strukturę, przedstawiał najważniejsze jej elementy, stanowił racjonalnie ujętą, podporządkowanej jednej zasadzie całość artystyczną, syntezę, opartą na zsumowaniu wyników analizy. W normie twórczej, jaką jest piękno przyrody, dostrzeżono także celowość, która uzmysławia, iż to, co piękne i celowe, jest także dobre. Oczywiście nie bez znaczenia pozostają tu konotacje religijne. Powstała swoistego rodzaju niepisana zasada pouczająca o tym, iż przyroda jest natchnieniem i nauczycielem tego, który piękno chce wyrazić w sztuce. Albrecht Dürer uważał, że Życie w przyrodzie poucza o prawdzie tych rzeczy. To cytat Dürera. Patrz więc na nie uważnie, kieruj się nimi i nie odchodź za swoją fantazją od natury. Jakbyś chciał sądzić, że coś lepszego znajdziesz w sobie samym. Zejdziesz bowiem na bezdroża. Koniec cytatu. Według Kanta piękno w przyrodzie istnieje niezależnie od nas, naszego doświadczenia i upodobania. To piękno samoistne, istniejące w sposób obiektywny, które, jak to ujmuje Gadamer, wychodzi człowiekowi naprzeciw. O jego doświadczeniu przesądza jednak wyobraźnia. Siła stwarzania obrazu rozumiana jako swobodna gra, zdolność uobecniającego przedstawienia. Piękno, mówi Kant, wywołuje reakcję spokojną, pełną patosu, przeżywaną w formie kontemplacji. Wzbudzoną przez swobodną harmonię między funkcją obrazu a funkcją pojęć przywoływanych przez przedmiot sztuki lub natury. Swobodna gra wyobraźni to zdolność tworzenia obrazów, wydobywania z kształtów, niejednoznacznych form, często mglistych wyglądów, czemu jako widzowie nadajemy postać. Norma twórcza to zatem swobodna gra wyobraźni, która rozpoznaje piękno w naturze. Norma twórcza to system pojęć ułatwiających rozpoznanie właśnie tego piękna. Ale w jaki sposób poprzez normy twórcze rozpoznam piękno? Na pomoc przychodzi tutaj kategoria wzniosłości. Wzniosłość, będąca dla Kanta raczej stanem ducha niż jakością zjawisk naturalnych, charakteryzowana jest jako rodzaj wstrząsu, uczucia chwilowego zahamowania sił życiowych i następującego zaraz potem tym silniejszego ich napływu, co oznacza, że nie można łączyć z nią kontemplacji. Odczucie wzniosłości rodzi się z lęku przed potęgą przyrody i bólu wyrażającego się w niemożności przekraczania granic wyobraźni wobec tego, co nieprzedstawialne. Tu również jest kluczowa siła wyobraźni. Ta jednak, jak się wydaje, kieruje się nie tyle ku obrazom, ile ku procesom, skoro wzniosłość rozgrywa się między przerażeniem a przyjemnością. Dzięki temu rozróżnieniu oczywiste staje się, że norma twórcza podlega zasadzie dwóch estetyk. Nie sposób bowiem w ten sam sposób określić normy twórczej określanej przez kontemplację, jak i nagły wstrząs przekraczający granice wyobraźni.
Rozróżnienie to pozwala podjąć próbę przekroczenia estetyki kantowskiej, by za pomocą projektu estetyki pokantowskiej formułowanego przez Berlanta zarysować rodzaj normy twórczej przekraczającej granice wyobraźni. W propozycji amerykańskiego estetyka zawierającej się w koncepcji estetyki zaangażowania, opartej na pojęciu doświadczenia, celem jest przywrócenie zmysłowego i spontanicznego kontaktu człowieka z przyrodą. Nie jesteśmy w stanie wskazać granic ani natury, ani obrazu, nie możemy więc zdystansować się wobec postrzeganego i doświadczonego świata. Tu natura przeobraża się w dziedzinę, w której żyjemy jako jej uczestnicy, a nie jako obserwatorzy, co wymusza w nas aktywną postawę, w której musimy odrzucić kontemplacyjny namysł. W koncepcji Berlanta sztuka najnowsza najwyraźniej odrzuca dystans bardziej zdecydowanie niż kontemplację. Jednym z najbardziej uderzających przykładów jest teatr. Scena współczesna obfituje w pomysły angażujące publiczność. Teatr zstąpił z tradycyjnej sceny, by kontynuować swoje działania, a w przypadku teatru interaktywnego sprowokować aktywną współpracę z publicznością. Jednocześnie podział na relacje pomiędzy podmiotem i obserwowanym przedmiotem badania wzmacniał poczucie dualizmu, pogłębiając odwieczną dychotomię pomiędzy człowiekiem i światem. Czy rzecz rozgrywa się w umyśle człowieka, czy raczej jest od niego niezależna? W jaki sposób poznajemy i na jakich zasadach mamy pewność, że poznaliśmy? U podstaw przekonania o podmiotowości doświadczenia leży dualizm rozdzielający jaźń od świata, podmiot od przedmiotu. Przy takim założeniu doświadczenie jest moim doświadczeniem, jest czymś zachodzącym w umyśle. Stąd namysł fenomenologów, głównie Maurice'a Merleau-Ponty'ego i Mike'a de Fruné, nad zniesieniem dziedzicznych filozoficznych konotacji wokół dualizmu. Jak mawiał Merleau-Ponty, posiadamy doświadczenie świata nie w sensie systemu relacji, które całkowicie determinują każde wydarzenie, lecz w sensie pewnej otwartej całości, której ostateczna synteza nie może zostać ukończona. Stało się oczywistym, że uczestniczymy i jesteśmy nierozerwalnie związani ze światem, w którym żyjemy. Należy pojednać podmiot z przedmiotem, myślenie z rzeczywistością. Dostrzegamy, jak z kontemplacji jako cechy normy twórczej koncentrujemy się na izolacji obiektów artystycznych w doświadczeniu estetycznym. Nowe rozwiązania, zrodzone z kategorii wzniosłości, otwierają nas na cechy norm twórczych, które nie zastygają w ramach obrazu, dzieła, ale są jego dopełnieniem. Traktują dzieło jako równoważny byt. Punkt odniesienia do własnego bytu.
Poza normą twórczą poszukującą piękna rodzącego się z podstaw kontemplacji, mamy do dyspozycji odrębną normę twórczą, która zwrócona jest na doświadczaniu własnej bytowości, którą możemy określić jako podmiotowa cielesność oparta na empatii. Norma twórcza zatem jako doświadczenie obecności, empatia przeciwstawiona kontemplacji, bierność przeciwstawiona zaangażowaniu. Właśnie jednym z rozwiązań w temacie doświadczania obecności proponowanych przez Merleau-Ponty'ego miała być kategoria cielesności wyrażona w fenomenologii percepcji. To nasze ciało, oczy, mózg istnieją w świecie i są przez niego kształtowane. Nie jesteśmy biernymi obserwatorami świata, ale rzuceni jesteśmy w jego struktury funkcjonowania. Nie można definiować normy twórczej, wykluczając najbardziej naturalne reakcje ludzkiego ciała. Badacz stawia tezę, że to, co zmysłowe, pojawia się razem z tym, co sensualne i na ogromnym obszarze sztuki i doświadczenia estetycznego to, co zmysłowe, staje się dominującą cechą ich sensualnego oddziaływania. W rzeczywistości nie da się często odróżnić jednego od drugiego. Perspektywa, którą filozof obiera, naprowadza go na zaakcentowanie aspektu ciała, a raczej ucieleśnienia estetycznego. Ucieleśnienie jest przytaczane w dwojaki sposób. Jeden odnosi się do wcielania, drugi do zjednoczenia. Ucieleśnienie ukazuje w przeciwieństwie do somatycznych zmysłowe aspekty, w których to, co estetyczne, jednoczy się z tym, co cielesne. Jedno z takich doświadczeń ucieleśnionej estetyczności, według Berlanta, opisuje nikaraguańska poetka Gioconda Belli. To fragment jej wypowiedzi. Rzeki przepływają przeze mnie, góry rodzą się w moim ciele, a geografia tego kraju zaczyna się kształtować we mnie, zmieniając mnie w jeziora, przepaście, wąwozy, ziemię, która ma służyć miłości. Koniec cytatu. Zmysłowość zatem to czynnik wartościujący normę twórczą. Według Merleau-Ponty'ego synteza, jaka może się dokonać pomiędzy widzem a postrzeganym zjawiskiem dzieła sztuki, powinna mieć charakter otwarty i nieskończony. Posiadamy doświadczenie świata nie w sensie systemu relacji, które całkowicie determinują każde wydarzenie, lecz w sensie pewnej otwartej całości, której ostateczna synteza nie może zostać zakończona. Świadomość doświadczenia świata nie jest oddzieleniem relacji na podmiot i przedmiot, na widza i dzieło. W perspektywie filozofii Merleau-Ponty'ego dochodzimy do splotu w którym nastąpić może obopólne przenikanie dzieła sztuki i człowieka. Zasadą tak pojętego przenikania jest według fenomenologa swoiście pojęte widzenie, którego norma twórcza wyraża się poprzez przenikanie, stapianie, łączenie. To dlatego filozof mówi: zjawisko zmysłowe oddaje mi to, czego mu użyczyłem, ale to właśnie od niego to przejąłem. Fenomenologiczna wnikliwość skoncentrowana w myśli Merleau-Ponty'ego na widzeniu stwarza możliwości czerpania obopólnych korzyści i jednoczenia podmiotu z przedmiotem, widzącego z widzianym. Rola, jaką odgrywa norma twórcza w estetyzacji rzeczywistości, jest w tej perspektywie nie do przecenienia. Oznacza w konsekwencji, że warunkiem wartościowania estetycznego dzieła sztuki stają się normy twórcze, stymulujące wyobrażenia podmiotu od piękna poprzez bezinteresowność do aktywnego uczestnictwa w dziele. To nie tylko norma obowiązująca artystów, ale także i odbiorców. Wczuć się w dzieło to zadanie dla zmysłowo-cielesnego uruchomienia ekspresji, w której człowiek dotyka prawdy, dotykając obecnej sytuacji, w której się znalazł, nie wyprzedzając jej ani nie szufladkując, odkładając w niepamięć, ale zawsze naprzeciw w pełnej gotowości na zdumienie. Jak zauważył wyżej przytoczony Berlant, wyobrażenia podmiotu nie są oderwane od ciała człowieka czy świata.